Skąd się wzięło Ziarno Życia?
Ziarno Życia to projekt, który wziął się w sumie od cieszyńskiego uwielbienia dekanalnego. Chcemy jeszcze bardziej poszerzać nasze horyzonty uwielbieniowe. Chcemy wielbić Pana, który wierzymy, że zasieje ziarno, które nie wzejdzie, jeśli nie obumrze. I to obumarcie i wzrost chcemy świętować po Jego zmartwychwstaniu.
A czym jest w ogóle Ziarno Życia?
Ziarno Życia to będzie wieczór, podczas którego będziemy mieli Eucharystię, część z głoszeniem i wieczór uwielbienia.
Czego można się spodziewać od strony muzycznej na Ziarnie Życia?
Udało się zmontować fajną, sporą ekipę, także myślę, że warto. Będzie trochę ciszy, będą pieśni uwielbieniowe, pieśni zmartwychwstaniowe, także zapraszamy.
Dlaczego warto przyjść na Ziarno Życia?
Myślę, że warto przyjść, ponieważ po pierwsze będzie Eucharystia, czyli spotkanie z Panem. Będzie dużo śpiewania, czyli też dobra zabawa i można wielbić Pana po nowym zmartwychwstaniu, w sensie zmartwychwstaniu, które było. I uwaga, najważniejsze, najlepsze, ksiądz, diakon Bartosz Mikrut przygotowywał dekoracje.
No właśnie.
A co mamy mówić?
Zapraszamy.
Zapraszamy!